Hej, cześć, witajcie. Z tej strony BlackNinja. Witam was w kolejnym odcinku gry Ark Survival Evolved.
I'm waiting for you, and then you push me away. Painkillers for breakfast, I ain't feeling today. I'm fucking geeked up, but I tell her I'm okay.
No dobrze, zaczynamy dalej, kontynuujemy. Pora na kolejną jaskinię, tym razem będzie to jaskinia lawowa. Z tego powodu też zainwestowałem w chitynowy strój oraz w hak, ponieważ podobnie się jest potrzebny tutaj. Więc go też wziąłem. Będę oczywiście go robił na Felixie. Tą jaskinię. No dobra, to lecimy. Oj, oj, zaczyna się gorąco. Pragnienie narasta. A, wreszcie się oczywiście musiałem zablokować. Tutaj nie przejdę. Ale zobaczę, czy ktoś tu grasuje. Nope. Się dziwię, ja ubrałem specjalnie taki strój, który... Zobaczcie tutaj. <clears throat> Zalicza pisałem 5, minus 5, a teraz nagle 10 jest. To jest ciekawe. Taki zresztą był zalecany strój. Ja oczywiście wydrę. <clears throat> Dobra, lecimy. Ostrożnie. Nie wiadomo, co mogę spotkać. Ale golem straszny jest. O, tu już cieplej. Znaczy w sensie zimniej trochę, chłodniej. Tu jest lawa już. Jakaś. O, są pierwsze potwory. Dobra, to już się załatwiam oczywiście. Bez problemu. Dobra. Tifozaur. Dobra, hit. A was zaraz załatwię, bo będziecie... O właśnie, ten co mnie denerwować. To nic nie widzę prawie. Dobra. Po was. Superancko. <clears throat> Tylko dalej spowolniony, dobra.
O, już, spokój, dobra. No chodź, chodź, chodź. No dawać, dawać. Ja zapraszam. Dobra. Superancko. O, kolejny. <clears throat> Mam ci już do jedzenia do ekwipunku jakieś niepotrzebne rzeczy się dodały. A tyle rzeczy nie potrzebuję, ja tylko jedzenie tutaj potrzebuję. O. A, to najpierw może uważać trzeba, żeby nie wpaść. W prawo. Dobra. Tam HP, dobrze. Sobie trochę pojedz. Dobra. Idziemy powoli. Żeby jakoś głupio nie wpaść do lawy. Oho, ho, tu niebezpiecznie. Bardzo. Dobra, na spokojnie. To sobie zostaje na potem. <clears throat> Te skakanie. Teraz tutaj monsterki. Potworki różne, stworki. Dobra. Nawet nie próbujcie. Dobra. Kolejne niebezpieczne miejsce. Ale tam się spaliłeś. No nieźle. O, sami se wchodzą do lawy. Bardzo dobrze. Oj, nie trafiłem. Chciałem go tutaj przywołać. O, właśnie, właśnie. Wchodźcie sobie do lawy. A. Bo nie chcę, żebyś mnie tu, kurczę, oślepił. Tu muszę bardzo powoli iść. Dobra. Już głupiego błędu nie popełnić. Dobra. No i dobra.
Dobra, git. <clears throat> Trochę cię wyleczę. Ktoś idzie? Nie. <clears throat> Trochę cię oczywiście wyleczę, na spokojnie. Dobra. O, i znowu skakanie. Dobra. Dobra. Dobra, git. No chodźcie, chodźcie tutaj. Coś tam jest. Widzę. Pierwsze coś do zebrania. Siodło. A, jakieś dwa siodła. Na piomie i na karkozucha. Jakieś takie lepsze. Mogę sobie zgarnąć. Tylko napiszę. <clears throat> Pozbędę się zagrożenia. Takiego. Dobra. Git. <gasps> Joj! Co on odwalił? Czemu on do lawy wpadł? Nie no. Czy on jest poważny? Czemu on wbiegł sobie tak po prostu do lawy? Czy on zrobi się bez linka jeszcze lawy, jeszcze to? Jak ja mam go tam uzyskać? To się nie da tego zrobić. Nie wiem, co z tym Felixem nie tak jest. Ale naprawdę. Kurka, sam wpadł do lawy. To bardzo są niebezpieczne, kurczę, bo mogą zatruć mnie. On nie odzyskam cię chyba.
Okej. Nie mam jak stąd nawet wyjść. Nie widzę, jest to wyjście. A jak na ciebie wskoczył. Jak tam twoje HP, no? Dobra, spróbuję. Aha. Skacz! Kurczę, skacz! Mhm. Tak jak myślałem. Nie wiem, co on odwalił, naprawdę. Mogę sobie i tak nie skakać, ale kurczę, chciałem spróbować. No. Jest. Nie wiem, o co chodziło z tym, że on nagle sobie do lawy tak po prostu wskoczył. No. <clears throat> Przedmiotów już raczej nie odzyskam. No. Tak, to właśnie jest. Trzeba znowu złapać kolejnego Felixa, niestety. Innego mi nie pozostaje do zrobienia. Dobra, załóż mi z powrotem moją metalową zbrojkę. Dobra. Pyk. No naprawdę ty mi jeszcze tu dajesz? Co ty mi robisz, kurczę. Dobra. O, tam się przepaliło, dobra. Lecisz tu. Dobra. Ech. Dobra, to mięso potrzebuję na pewno. Jest, dobra. Tu jakoś strzelam tylko pojedynczy. Mam jeszcze jakieś? Mam trochę tego towaru, dobra. Ja mam jeszcze jagódek, żeby więcej zrobić. A może będą już szklarnie jakieś. Pewnie przez ten czas wyhodowały? No cóż, F dla Felixa. A gdzie było to? Tu. Dobra. Brak nawozu do włożenia.
A nie miałem przypadkiem gdzieś strzałek? Pewnie się, czy nie mam jakiś. W razie sprawdzam. Bo jakiś zapas robiłem. Tu mam zwykłe strzały. Mam te trujące. A mam tylko te trujące, dobra. Może mi dalej tutaj. Się robi tam. Ja połowę wykorzystam. Żeby zrobić te strzałki. Niech się robią. Dobra. Jakieś mięso? Mam, super. Butelkę trzeba zrobić nową. Nie, jak to się nazywa? Słoik chyba. No właśnie. Cement, kryształ, skóra. Czy mam takie przedmioty? Mam skórę, kryształ, nie mam cementy chyba. Będę mógł pewnie zrobić. Tak mi zabraknie kamieni. <clears throat> To chyba je dziś mam. W zasadzie. O, są. Ej, dobra. Rób mi tam cementa. <clears throat> Ej, dobra. Muszę poczekać, aż to się kurczę zrobi. 20 sztuk bym tak potrzebował. No teraz. Dobra. Cement mi porób. Cement mocno potrzebny. Gdzie on jest? A ja mam cement, dobra. Coś tam mam jeszcze jakiś zapas. A niech się robi. Dobra. Słoik. Nie tutaj. Tylko tu mogę normalnie zrobić. O, ile mam tego zapasu. Kiedyś narobiłem chyba. Dobra, tu bez problemu. No co jest? Mam cement. Nie dałem z tego?
Słoik. Superancko. Jeszcze to trzeba. Glasa. Drewno, włókno. I te rzeczy mam. Dobra. Muszę pochować. Bierz mi tutaj. To też straciłem, dobra. Dobra. <clears throat> Dobrze, że jeszcze narzędzi nie brałem, chociaż tyle dobrze. Napełni mi to. No cóż, dobra, gdzie jest... A, Argentavis został w tamtym miejscu. Bezpieczny. Trochę wyżej, trochę na takiej górce. Dobra, to biorę na razie pterka do latania. Na razie to chcę odzyskać tego. Nowego. Tutaj, dobra. Gdzieś zrobiłem pułapkę. Gdzie dokładnie? To jest dobre pytanie. Tu. Czego tu jakoś zawołać? Pierw może tutaj. O, sobie stanę i wezmę ci następną ucieczkę, żebyś mi nikogo tutaj nie atakował. Bo nie chcę znowu, kurczę, czekać czasu. Potrzebny, dobra. Teraz znaleźć jakiegoś i go potem zawołać. To może być problem. Nie gdzieś powinno być na drzewach, zazwyczaj na obrzeżach. Żadnego póki co nie widzę. Jakieś tego mastaksy, dobra. I one nie obchodzą w ogóle. Tylko jedyne co obchodzi to tygryski, kurde. Horus również mnie nie obchodzi. Kurczę, gdzie te tygryski się schowały? Zawsze tu były ich parę. Naście. Chcę się za bardzo zagłębiać, bo kurczę, mnie złapie zaraz. Będzie problem. Czarno.
To może jakiś... No? Kurczę, żadnego nie ma. Akurat teraz. Ja już bym zawołał sobie po prostu. Nie widzę żadnego. Co to? Ale jak się tu jest? <clears throat> Tak się mnie na razie nie obchodzi. Megalokerus. Kurczę. Ten czy jakiś tylko tyle koleo dziki. Megaterium. Niedźwiedź. Ale żadnych tylakoleo, kurczę. Niezbyt dobrze. Zazwyczaj, kurczę, na drzewach sobie ich jest sporo. Jak patrzę. Teraz, kurczę, cisza. A nie chcę, kurczę, wejść za głęboko. Bo potem tam zginę. Bardziej na pterku. Który nie potrafi tak jak Argentavis lepiej dobrze walczyć. Argentavis chociaż się wyleczy dość szybko. Taką regeneracją. Nope. Nie ma. Przez całe wejdę i nie znajdę żadnego. Może być problem potem. Pewnie się okaże, że zaraz się okaże, że pominąłem jakiegoś.
Nie no, naprawdę. Na obrzeżach nie ma. A przynajmniej ja nie zauważyłem żadnego. Też nie ma. Gdzie ja już jestem? No. Krążę w kółko i zaraz całe kółko zrobię. Żadnego nie znajdę. Pomijam już fakt, że to daleko od pułapki strasznie. Kurczę, żeby chociaż ani jednego nie było. Gdzieś na obrzeżu. O, czy tu jest jakiś? Jest lew workowaty, ale kurczę, dobra. Gdzie on się skrył? No. Teraz kim się kurczę zajmuje? A nie chcę, żeby mnie wyrzucił z tego. <gasps> Naprawdę? Nie rób mi tego, kurczę, co? Nie ląduj teraz, kurczę, no. Ty poważny jesteś? Naprawdę, jeszcze... Mam się lać z dwoma sarko, tak? Nie no. Jeszcze sam i zaraz jeszcze, nie wiem, przyjdzie ten kurczę lew workowaty. Mnie zeszło do końca. Ha, na Red Warsach przeżyć to już może być problem. I że... O, dobra, nie trafił mnie. Kurczę, naprawdę. I teraz jeszcze gdzieś mi zniknął. Tak sobie jeszcze jeżdżę. Nie no. Idźże, dziadu. Zostaw w spokoju. No dobrze, że ten duży mi nic nie robi. I go nie zaatakuje. Już mógłby być lekki problem. No i jeszcze mnie goni lew workowaty, dobra. No to chyba jestem dead. Dead już jestem. Tak właściwie. To już nie ma szans przeżycia tego. <clears throat> Nie dość, że mam masa HP, to naprawdę jeszcze.
No. To już lecz jestem. A szansa przeżycia wynosi 0%. Bo on nie odpuści. No. <clears throat> No i pterka pewnie też straciłem, czyli fajnie. Ech, dobra. No cóż. Ale niestety pora już kończyć. Będzie trzeba po prostu go odzyskać. <clears throat> Tego pterka. Nowego. Tyle koleo. No cóż, na dzisiaj kończymy. Więc jak wam się spodobał odcinek, nie zapomnijcie stawić łapki w górę pod filmem. I widzimy się w kolejnych chwilach na kanale. Siemano.